Yo. Yo. Dragon Bach, czas na lekcję. Ej. Dwa głosy, jeden cel, jebnąć cię w cień.
Ej, Dragon Bach, zazdrośniku miękki, słuchaj brat. Twoja scena martwa, a my wchodzimy jak atak. Ej, Meciu ci ją zabrał, były też robił ruch, a ty tylko kwiczysz kundlu z twoim pustym duchem. Szczekasz necie w realu, tylko cień. Każdy twój punchline to żart, nie ma żadnej tlen. Zazdrość cię zjada, widzimy to w oczach. Bidów w grze, wbija cię w memowym mrocze. Ej! Dragon Ball, pies alternatywki na smyczy. Ej, każdy twój ruch to blow, my królami tej gry, ziomek. Wszystko miękkie jak wata, ego w gruzach. My robimy chaos, ty wpadłeś w kruszach. Mieciu królem, a ty statysta w tle. Twoje hejtowanie nic nie daje, widzimy cię źle. Alternatywka bierze cię na luzie, a ty tylko szczekasz, wiesz, że jesteś na luzie.
Dragon Bach, Dragon Bach, jesteś miękki jak flak, zazdrość cię zjada, ej, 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 ego w totalny krak. Mieciu cię zgasił, były cię zgasił, został ci hejt i żałosny twój ryk. Pies na smyczy, szczekasz pod drzwiami, patrzysz jak biorą, a ty z łzami.
Cała scena nas zna twój dramat. Jesteś żartem, nie graczem, koniec tematu, brat. Cała scena nas zna twój dramat. Jesteś żartem, nie graczem, koniec tematu, brat. Ej, w środku płaczesz, choć udajesz twardziela. Twoja zazdrość to raka, my wbijamy jak diament z gleba. Wszyscy wiedzą, że nie masz żadnego flow. My wchodzimy hard, a ty tylko no. Twój hype to mi, każdy punchline to lipa. Każdy twój ruch to fail, nawet jak się zbliża. Widok, zazdrość w oczach, mm, mm, ego w gruzach. Alternatywka cię gasi, patrzysz w puste struzach. Każdy komentarz to tylko żart, nikt nie kupuje. My królowie sceny, a ty tylko w tle sznuruje. Dragon Bach, zapamiętaj, nie masz tu game'u. Zostaniesz memem, mamy, mamy fejmu. Dragon Bach, Dragon Bach, jesteś miękki jak flak, zazdrość cię zjada. Ej, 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 ego w totalny krak. Mieciu cię zgasił, były cię zgasił, został ci hejt i żałosny twój ryk.
Pies na smyczy, szczekasz pod drzwiami, patrzysz jak ją biorą, a ty z łzami.
Cała scena zna twój dramat. Jesteś żartem, nie graczem, koniec tematu, brat. Cała scena zna twój dramat. Jesteś żartem, nie graczem, koniec tematu, brat.